O, no, wreszcie piknik, co? Czekałaś długo na ten piknik, prawda? No tak, ale jakoś pada, jakoś szaro. Co z tego? Je... Będzie piknik, jest super. Słuchaj, umówiliśmy się na piknik. Pogoda nie jest ważna. Pogoda jest ważna. Czekaj, jeszcze, już... jeszcze, jeszcze mam coś z tyłu. Weź wszystko, co potrzeba. O, łopata. No słuchaj, zaraz Słuchaj, najpierw chcemy coś posprzątać, potem ten... Dobra, jesteśmy na miejscu? No tak, plaża, plaża. Kamyk! Kamek, co ty robisz? Kamyk, mieliśmy iść! No kurde, no weź! Siro! No my to robimy? Chodzimy po jakichś krzakach. Co to za robota? No perspektywy, duże możliwości. Trzeba być pierwszym. Czym pierwszym? O co chodzi? W miejscu trzeba jest? być. Nie, że wreszcie gdzieś możemy się wybrać, na spokojnie. Dwójkę, nie? No tak, tylko pogoda Szaro, ile... Nie, Szaro, jest słonecznie. Co ty? Załóż kapelusz. Nie, no dobrze jest. A, dobrze jest, co ty gadasz. Tam nie, prawie nie pada, wiesz? No właśnie pada to. Nie, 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 ale to nam nie będzie przeszkadzać, żebyśmy miło czas spędzili, prawda? E, no i będzie bardzo, bardzo przyjemnie. No, co my tu robimy? Koda, to szuka! Hadi! to tu, Natalia, to tu! No tu, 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 patrz, to tu! Tutaj piknik? Tak, piknik! Tutaj. Tutaj. Musi być gra. Tak, X. X, Natalia, to tu! Dziesięć, dwa, trzy, cztery sztuk złota, mamy statek, go, go, go! Szybko, szybko, o, co? szybko! Skakuj, nie gadaj! Rozmowa jest na wodzie. Trzyma! Szybko. szybko! Dobra, zaraz zacznę kopać, i wtedy y, będziemy mieli swój piknik, dobra? Co? Muszę poczekać jeszcze do końca dnia. Myślisz, dzisiaj teraz? No co ty czekasz? Muszę. Stop! Kamy! Co? To? to Grzegorz kaminski. Na czerwonym statku robi desant. Nie! Przygotuj się do walki. Kamiński? Co ty tu robisz? No co do opada? No ale daj spokojnie nie wykopać mnie go. No co to za opata? tu się tego co, co szukasz? Gdzie A, szukasz? Wtrzymaj ja, ja tą rękę! Bitwa, bitwa. I dwa! robicie? Co wy robicie? I dwa! I dwa! I co robicie? Co robicie? Tatania, wody, to... Otwieraj grzygę, <laughs>